Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o kolejnym roguelike'u, troszeczkę bym powiedział. Roguelike'u karcianym, nazywa się Ring of Pain. Jest to roguelike dość nietypowy, ponieważ cała mechanika gry polega na tym, aby przejść z jednej części tak jakby planszy na drugą, gdzie mamy do wyboru tak jakby dwie talie, z której możemy dowolnie ciągnąć karty i wtedy, kiedy jedną z tych talii, że tak powiem, skończymy, to wtedy przechodzimy do następnego etapu. Gra jest w założeniu bardzo prosta, natomiast cała złożoność polega na tym, że karty to są często pułapki, gdzie musimy, lub przeciwnicy, gdzie musimy sobie po prostu matematycznie balansować, co nam się bardziej opłaca, czy stracić 5 życia tu, czy stracić na przykład 3 życia tam, ale jeszcze popełniać jakieś punkty karne, lub na przykład czy walczyć z tym przeciwnikiem, czy ryzykować, że dostaniemy obrażenia, czy na przykład po prostu wyjść na kolce, czy na jakąś truciznę wypić i stracić te punkty pewne 2 lub ryzykować, że stracimy 3 albo żadnego, już my chyba wiecie już, o co mi chodzi. Także całkiem sporo złożoności, sporo przeciwników, są też dialogi z NPC-ami, gdzie jest najbardziej przerażająca postać tego kurczaka, jakiego widziałem chyba w tym roku co najmniej. To jest najbardziej przerażająca postać w grach, przynajmniej jaką widziałem w tym roku. Są też oczywiście sklep, gdzie możemy wykupować różne przedmioty za bonusy. Tu też właśnie jest kolejna kwestia, czy przechodzimy jak najszybciej, jak najszybciej, czy chcemy pozbierać ich pieniędzy, żeby móc sobie kupić lepszy sprzęt. Więc rozbudowanie jest wbrew pozorom całkiem spore i jak też mówiłem, jest to roguelike, więc za każdym naszym zgonem się wszystko resetuje, więc mamy inną mapę, przechodzimy kolejne poziomy i powoli, powoli odkrywamy kwestię fabularną, co się w ogóle dzieje z bohaterem, dlaczego on wędruje przez ten tytułowy krąg bólu i czemu on się tam w ogóle znajduje. I uważam, że jest to gra jak najbardziej warta polecenia. Chociaż tak osobiście bym czekał na jakąś promocję, bo ona jest Dość, dość droga, jak na swoją, że tak powiem, wartość taki, no bym powiedział, no troszkę trudno to określić, no bo to jest gra indie i też trzeba porównywać do tytułów, nie wiem, właśnie AAA. Natomiast myślę, że w takiej cenie, jak ona jest aktualnie, to jeszcze się to nie opłaca. Ale jeżeli uda wam się dorwać jakiejś promocyjnej, okazyjnej cenie, jak najbardziej polecam. Także zapraszam do subskrypcji. Dziękuję, że oglądaliście kolejny materiał. Komentarze są dla was. A ja się z wami żegnam. To było na tyle. Dzięki. Cześć.